Dziennik cwaniaczka, Więcej czadu. Jeff Kinney. Czyta Sylwester Piętka. Zapraszam. Niedziela. Zdaniem Rodrika, jedyny sposób, aby Brudna Pielucha zajęła pierwsze miejsce w konkursie, to grać tyle koncertów, ile wlezie i stale podnosić poziom. Tylko że zespół ma ostatnio duży problem z autem. Kilka tygodni temu ktoś wjechał w wóz Rodrika i tylne drzwi już się nie otwierają. A to oznacza, że nie ma jak zapakować sprzętu. Rodrik zastanawia się nad wymianą całych drzwi, ale odkrył, że to będzie kosztowało więcej, niż jest wart jego samochód. Brudna pielucha! A wtedy chłopaki dowiedziały się o konkursie Połóż łapę na wanie, organizowanym przez miejscowego dealera samochodów. Powiedziały, że osoba, która najdłużej będzie trzymać co najmniej jedną dłoń na nowiutkim wanie, dostanie go od dealera za darmo. No i brudna pielucha uznała, że to rozwiąże problemy z autem. Połóż łapę na wanie! Rodrik i jego kumple długo rozważali, który z nich powinien się zgłosić do konkursu. Ale Makie zauważył, że jeśli wszyscy staną do zawodów, będą mieli 4 razy większe szanse. Konkurs zaczął się w piątek wieczorem. Chłopaki chyba zakładały, że zwycięzca zostanie wyłoniony w ciągu paru godzin i że na koniec odjadą nowisieńkim vanem. Sprawy jednak potoczyły się inaczej. Kiedy zespół dotarł na miejsce, w salonie samochodowym kłębiły się tłumy. I choć było jeszcze przed oficjalnym rozpoczęciem, ludzie zajęli już pozycję. Połóż łapę na wanie! Podczas konkursu obowiązywała w sumie jedna zasada. Każdy, kto choć na chwilę zdejmie dłoń z karoserii, wypada z gry. A to oznaczało brak przerw na skorzystanie z kibelka i już po pół godzinie od początku zawodów Drew pożałował, że wypił 2-litrowy napój gazowany. Drew odpuścił jako pierwszy, ale potem bardzo długo nikt nie opuszczał. Minęły 3 godziny, a pozostali uczestnicy nadal nie wymiękali. Wiele z nich miało ze sobą lodówki turystyczne wypełnione żarciem. Widocznie przewidywali, że to będzie długa noc. Brudna pielucha okazała się nieprzygotowana, więc Rodrik zadzwonił w końcu do mamy i poprosił, żeby przywiozła kanapki. Mama nie miała czasu, dlatego to ja pojechałam do niej z kanapkami na rowerze. Kiedy dotarłem do salonu, przekazałem chłopakom wałówkę. Billy jednak bał się, że przypadkiem oderwie dłoń od karoserii i trzymał na wanie obie ręce, a to oznaczało, że muszę go nakarmić. Przez chwilę się tam pokręciłem, ale patrzenie na ludzi, którzy stoją wokół auta i nic nie robią, jest potwornie nudne, dlatego wróciłem do domu. Rano zobaczyłem, że samochodu Rodrika nadal nie ma w garażu i zrozumiałem, że walka trwa.
Mama jeszcze raz wysłała mnie do salonu, tym razem z bajglami i sokiem pomarańczowym. Choć wielu uczestników już odpadło, w grze była jeszcze sporo gromadka. Niektórzy jednak wyglądali, jakby zaraz mieli się poddać. Choć część uczestników próbowała wywierać presję psychiczną na pozostałych. Jakaś babka zaczęła śpiewać, bardzo głośno i nieczysto, a jakiś starszy gość otworzył puszkę z czymś, co zalatywało nieświeżym tuńczykiem. Jeszcze inny gość czytał książkę telefoniczną od A, żeby wyprowadzić z równowagi resztę. I to było chyba zbyt wiele dla Mackiego, który totalnie się załamał, zanim Corey doczytał do C. Gwizd! Briggs, Lisa, Brayton, James, Branker, Ellie. Brak snu też dało się ludziom we znaki. Jedna pani sama się wyeliminowała, gdy próbowała pogłaskać nieistniejącego psa. Kto jest taką śliczną mordką? No kto? Głask, głask. Gwizd! Kilka godzin później zostały same niedobitki. Bill i Rodrick wyglądali, jakby zaraz mieli się przewrócić. Ale ich konkurentka najwyraźniej mogła ciągnąć tę zabawę jeszcze przez 2 dni. Widziałam po minach chłopaków, że poważnie rozważają, czy by nie odpuścić. Ale ta pani oglądała jakiś teleturniej na przenośnym telewizorku i gdy udzieliła poprawnej odpowiedzi, ucieszyła się trochę za bardzo. Hurra! Myślałam, że to już koniec konkursu, ale byłem w błędzie. Rodrick i Bill zaczęli się kłócić o to, komu powinna przypaść wygrana. Rodrick powiedział, że jemu, bo to w jego domu znajduje się cały sprzęt kapeli. A Bill odparł, że jemu, bo on nigdy wcześniej nie miał własnego samochodu. Ci dwaj są chyba bardziej uparci niż podejrzewałem, bo przez 2 kolejne godziny żaden nie ustąpił. Około 10 wieczorem Rodrick zaproponował kompromis. Powiedział, że mogą mieć van na spółę i że Bill może go używać zawsze wtedy, gdy auto nie będzie potrzebne kapeli. Bill zaakceptował takie rozwiązanie, więc obaj jednocześnie oderwali dłoń od karoserii i uścisnęli je sobie na zgodę. Szkoda tylko, że nie sprawdzili, czy aby na pewno nikt nie pozostał w grze po drugiej stronie wana, bo gość, który ich pokonał, w mojej ocenie zaliczyłby zgon najdalej za 5 minut. Gwizd! Wtorek. Po porażce w konkursie Połóż łapę na wanie, chłopaki zrozumiały, że nie zagrają w najbliższym czasie żadnych koncertów. I zaczęły się zastanawiać, jakby tu dotrzeć z muzą do szerszej publiczności. Po namyśle postanowiły zarzucić swoim materiałem media społecznościowe i zdobyć obserwujących. No i więc Bruna Pielucha założyła konto i zaczęła publikować relacje z prób naszej piwnicy. @BrunaPieluchaOficjal opublikowała 2 zdjęcia.
Pierwsze posty kapeli nie miały jednak prawie wcale wyświetleń, więc muzycy zdecydowali, że trzeba nagrywać w bardziej interesujących miejscówkach. To jednak nie zrobiło większej różnicy. Wysypisko śmieci. Aż pewnego dnia Bill upuścił sobie głośnik na stopę, a Maki przypadkiem to sfilmował. #dolar@%! Dla żartów wrzucili nagranie do sieci i wiecie co? Post zdobył ogromną popularność. Małpa Brudna Pielucha Official napisała: Auć. Polubiło 526 osób. Małpa It's Mithiri skomentował: Haha! Małpa Singdigaby skomentował: Dawaj tego więcej! Małpa Tyłek Brodiego skomentował: To musiało boleć. No więc rzeczywiście zaczęli wrzucać więcej podobnych kawałków i nagle ich konto zdobyło mega zasięgi. O rany! Po paru przejażdżkach na pogotowie zdali sobie jednak sprawę, że ta sytuacja wymyka się spod kontroli. Choć mieli tony lajków, nikt nadal nie znał ich muzyki, ale przecież o to o nią chodziło. Dlatego wrócili do publikowania swoich kawałków i stracili masę obserwujących, a po pewnym czasie nawet z tym dali sobie spokój, bo uznali, że gra nie jest warta świeczki. Małpa Brudna Pielucha Official opublikowała wideo. Małpa Susan Hefley Mama skomentowała: Chłopcy, ciszej, Meni już śpi. Aha, i zabierzcie pudełko po pizzy z piwnicy, bo będziemy mieli mrówki. Środa. Rodrik twierdzi, że Brudna Pielucha musi zapomnieć o mediach społecznościowych i skupić się raczej na produkcji oficjalnego teledysku. No więc chłopaki obejrzały wszystkie wcześniejsze klipy Metratrela i uznały, że najlepszy był ten do piosenki Zły, zły pies, nagrany w schronisku dla zwierząt z prawdziwymi ratrelkami. Metal Trater. Zły, zły pies. To wideo jest bardzo znane z jednego powodu. Przed kręceniem teledysku zapomniano nakarmić psy, a gdy tylko otwarto boksy, latrelki rzuciły się na gitarzystę, który właśnie wgryzał się w kanapkę z szynką i żółtym serem. Wrzask! Rodrik i reszta długo dyskutowali o tym, co oni mogą zrobić, żeby prześcignąć Metratrela. Drew zasugerował, że mogliby nakręcić wideo o ściekach, ale nikt nie miał pomysłu, w jaki sposób przepchnąć perkusję przez studzienkę kanalizacyjną. Wtedy Makie zaproponował, żeby sfilmować małpiarnię w zoo, ale wszyscy trochę się bali, jak zareagują małpy. Potem Bill powiedział, że mogliby nagrać skok spadochronowy instrumentami. Zdaniem Rodrika ten pomysł ma potencjał. Zaraz się jednak okazało, że Makie ma lęk wysokości i to zamknęło temat. Nagle Dref oświadczył, że trzeba zrobić to samo, co Metratrel w piosence Zły Zły Pies, tylko z bobasami.
I to się spodobało pozostałym, bo chyba nikt w historii muzyki niczego podobnego nie wymyślił. No ale wyobraźcie sobie, że nie można tak po prostu wypożyczyć na godzinkę czy dwie gromadki bobasów. A w każdym razie nie w stanie, w którym mieszkamy. Mów do mnie czule, żłobek. Wreszcie przyszła chwila refleksji i chłopaki zdały sobie sprawę, że najpierw muszą nagrać piosenkę. Brudna Pielucha miała już co prawda parę nagrań, ale ani jednego na profesjonalnym sprzęcie. W zeszłym roku ziomki pożyczyły zabawkowy magnetofon od Maniego, jednak jakość dźwięku pozostawiała wiele do życzenia. Ty cienutki magnetofon. Zresztą mama wykasowała wszystko, co zostało wtedy nagrane, po tym jak otrzymała telefon z przedszkola Maniego. To właśnie brudna pielucha, z której zaraz się uleje, więc spadajcie stąd smarkacze, zanim któryś się rozpłacze. Po część trzecią zajrzyjcie na kanał Sylwester Piętka czyta.